Jak się coś nie udaje, to po prostu było albo za wcześnie, za późno, nie w tym momencie, nie wyciągnęliście dobrze, przestawił nogę, ciągniecie, bo to widać z boku, tak? To tak jak jest dobre judo. Dobre judo to jak rzucają te ipony, robią czy coś, to widać, że ten drugi jest bezradny. I, i on leci, bo, bo no, to się musi wszystko zgodzić. Tysiąc rzeczy naraz się musi zgodzić. Nie możecie teraz wyciągnąć i, i z powrotem postawić na nogi, tak? Jak jest już jest taka sytuacja, że jesteście tu, nic nie wyciągniecie, bo stoi na tej nodze. Trzeba się wmiksować tak. Ja i tak pilnuję tego, że jakby chciał mnie uderzać, to go przyblokuję. Ale muszę go wyciągnąć w powietrze i tego już nie popuścić. Nie mogę teraz... I co? No to, to, to co? I co dalej, tak? To co sobie można tak ćwiczyć, wychodzić, ćwiczyć. Nie. Jak on stanął dęba, to tylko jęknie i leci. Bo nie zdąży się znowu podeprzeć. I błędy są takie, że chodzicie w kółko i dwoma, jedną, drugą. Hop. Bum. I teraz nie. Robicie tak? Stanął nogą, podparł się. Nie wyciągnął tego. No. I to są kłopoty, bo brakuje zawsze no, no milimetrów. Brakuje milimetrów. Teraz pierwsze i za tym się za, zaczniemy. Na tym się zatrzymamy. Pierwsze. Odruch jest taki, jak uderzył raz, to jak ja rękę wyciągnę, to na pewno ona wyjedzie, bo ma ten odruch. No? Czyli jak weszliście tu, raz, to teraz, jak chce mnie uderzyć, hop, zasłaniamy się, ale nie wyciągam go. Przejeżdżam na drugą stronę. I robimy technikę, tak? Pierwszy moment, tak, odbiłem, hop. Zobaczcie, jedzie do mnie, hop. I w tym samym momencie, bum, bum, przejeżdża na drugą stronę. I jedna ręka, i ona zostaje. Czekam. Nie wyciągam go tam, bo on jest potrzebny jest tu. Jasne? To jest wasza technika, znaczy nasza taka koronna i to powinno wszystkim się udać. Pamiętajcie tylko, że dzięki temu on ma odruch, że ta ręka jest w tą stronę słaba. Że można ją wyciągnąć. Zszedłem, hop i teraz. I w tym samym momencie, jak on zaczął, już przejeżdża przede mną. Zamykamy. Chodzimy. Powinno być tak, jakbym przelewał wodę. Tak? Nie spieszyć się, każdy element spasować. Jasne? Nie robię kroków. Nie ma kroków. Stoję w miejscu. Proszę, jedziemy.